Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma bądź na bieżąco, a razem ze mną BOXDEL.
Siemano. Siemanko, jestem trochę chory, mogę kaszleć na wywiadzie, tak więc wszystkich przepraszam.
Tylko na mnie nie kaszni, żebym też chory nie było. Słuchaj, co ty tu robisz na The War 4?
<laughs> Kolejne pytanie tego typu, na które odpowiem oczywiście twierdząco. No, robię tutaj nic.
Nie szukasz kolejnego zadymiarza jakiegoś?
Można potraktować to jako taki mały headhuntingowy wypadzik. Po prostu zostałem zaproszony przez Denisa jak ziomek, wpadłem tutaj jak ziomek. Denis był na aferkach, podkręciliśmy trochę atmosferę <coughs> w branży i tyle.
No, wczoraj grubo tam Denis poleciał z niektórymi ludźmi.
No grubo, grubo. Fajne pytania też miałem przyszykowane, też nie trudno jest Denisa pytać o nic podkręcającego, bo tam wokół niego jest dużo fajnych motywów. Zapytałem o Casio, Daniela Omielańczuka, zapytałem o Szpilkę, Szeligę, o Alana Kwiecińskiego. O dziwo, z Alanem najmniejsza spruta, nie?
Najmniej. Ale może jutro po tych aferkach może się dużo konfliktów porobić.
No wiesz, no niech się robią, nie? Ja to jestem, wiesz, ja to jestem generatorem takich rzeczy.
Niech się kręci.
Jak ktoś chce mi wyjebać w pysk za to, nie ma problemu, wiesz.
Mhm.
Nikt mnie nie zabije, stary, za to, że se podkręcam, nie?
No tak, ale był też moment taki, kurde, jak oglądałem to, to tak sobie pomyślałem, kurde, no jeszcze w Denisa w takiej postaci nie widziałem, jak Lexi zadzwoniła. Widziałem po nim, że naprawdę on się wstydził.
Tak, bo to dobry chłopak, on nie ma wcale, ma duszę takiego, wiesz, jest świrem na pewno i zresztą pokazuje to w oktagonie, że jest wojownikiem, ale to nie jest, wiesz, to ludzie mają taki obraz Denisa, że on jest nie wiadomo, wiesz, jakim popierdolcem, a tak, a jest normalnym, dobrym gościem, stary, wiesz, też ma takie normalne, naturalne odruchy jak nieśmiałość, nie, że wiesz, że rzeczywiście widać było tam i ona była szczera nieśmiałość, że Denis, no tak jak jest pewny w walce i tak dalej, no to w tematach miłosnych jest taki, wiesz, to jest uroczy po prostu, może tak.
Tak z wyglądu pewnie dlatego. Ty teraz z Denisem widać, że masz dobre relacje, kumplujecie się, widujecie się teraz częściej. Czy ty rozmawiałeś już z Heiligiem i z samym Denisem o jakimś wypożyczeniu?
Wiesz co, z Denisem gadałem, na razie nie mamy też jakiegoś pomysłu, co zrobić, więc nie było jeszcze takich oficjalnych, starych gdzieś tam uderzeń w jego stronę, że fajnie by było, jakby zawalczył na przykład z Szeligą czy coś, bo takie coś było. To była jedyna rozkmina gdzieś tam jego potencjalnej walki, no bo wiadomo, że jeszcze można zrobić rewanż z Alanem Kwiecińskim, ale czy jest to sensowne? Nie wiem, nie? No więc
No ale on chyba teraz też chce tego rewanżu.
no on teraz waży w ogóle około 100 kilo, nie? Alan się zrobił kurwa bykiem, więc może będzie to mieć sens. Ja to w ogóle wróciłem, ja jakiś czas temu nawet, stary, nie byłem teraz kurwa na tej konfie, byłem w telewizorze, wypuścili mnie.
Ale kurde, podobało mi się to, jak w tym telewizorze.
No fajny temat, nie? Ale ja zobaczysz, ja teraz trochę wyluzowałem, teraz będę, wiesz, trochę bardziej podkręcał. Na pewno będę chciał trochę, wiesz, trochę rozrywki dać ludziom.
I troszkę lepiej się przygotowałem na tą konferencję właśnie będąc z telewizorka, miałem też takie coś, że wiesz, a tutaj docisnę, tu coś dokręcę, coś było, coś śmiesznie dojebać, stary, i wiesz, i podoba mi się to.
Widać było, widać było.
Ogólnie taka stylówka jest spoko, jak mogę, no to wiesz, to robię robotę, nie?
Po właśnie tej konferencji latały szoty i TikToki różne z tym, jak Adrian Polak z publiczności krzyczał tam właśnie do ciebie. W takich, no nie było to zbytnio miłe.
No, no, no.
Ty odpowiedziałeś potem na tym swoim filmiku. Mówiłeś o tym, czy między tobą a Adrianem jest jakaś właśnie taka kość niezgody?
Nie, stary, wiesz co, to nie jest tak, że ja nie lubię Adriana czy coś, tylko po prostu podkurwiło mnie to, że wiesz, że ja mu nie gadam, ja mu nic nie mówię, ja mówię do Szymola, nie rób z siebie sługi Polaka, nie? Bo to wygląda tak, jakby Szymol się, wiesz, bał po prostu Adriana, a potem, wiesz, ten vlog Adriana, gdzie on tam mówi mu coś tam o karku, wiesz, takie rzeczy. No tylko mnie utwierdziły w przekonaniu, że to takie, to było dziwne, nie? Ja do Adriana naprawdę nie mam nic, bo to jest, kurwa, zawodnik naszej federacji i wiesz,
Od dawna zawodnik, też się gada.
od dawna jest zawodnikiem, tylko kurwa, wiesz, są jakieś stare granice i nie będzie mi mówić, nie będzie mnie uciszał przede wszystkim na konferencji, na której kurwa jestem gospodarzem, stary, tej konfy, co by nie było, stary, wiesz, to jest w 20%, stary, moja firma też i nie pozwolę, żeby gość, który, stary, dostaje, wiesz, siano, między innymi, stary, ode mnie za to, by zawalczył i robił robotę marketingową, uciszał mnie i mi mówił, że zamknij pizdę, grubasie, wiesz, takie rzeczy, stary. Od grubych sam może mnie wyzywać, bo ja jeszcze, wiesz, grubszy będę na pewno jakiś czas, więc nie mam do tego problemu, zawsze mi może ten, ale niech mnie nikt nie ucisza, kurwa, tym bardziej wiesz, na wydarzeniach, gdzie de facto on jest gościem, stary, tego wydarzenia też, nie?
Nie denerwuje cię to właśnie, że zawodnicy mają do ciebie takie bardzo luźne podejście? Widać to?
Nie, bo stary, tak naprawdę to, i to wiesz, to Casio, stary, coś tam się pruła zazwyczaj, ja, stary, mam mega fajne relacje z zawodnikami, zawsze, wiesz, zbijamy piątki, gadamy, ja dużo gadam z ludźmi, stary, przez telefon, czy na FaceTime'ach, czy na wideo, a wiesz, a takie coś, co zrobił Adrian, kurwa, wiesz, zobaczyłem ten film i powiedziałem sobie tak, kurwa, w duchu, że kurwa, co ja powiedziałem takiego, żeby chłop mi mówił coś o odsysaniu tłuszczu, stary, w Turcji, że jestem w Turcji.
Nie słyszałeś wtedy tego na tym?
Nie, nie słyszałem, ja się w ogóle śmiałem i nie wiedziałem, z czego się śmieję, stary. Myślałem, że coś śmiesznego było powiedziane, uśmiechnąłem się, bo każdy się śmiał, a to się okazało, że on mi taki tekst, wiesz, powiedział, nie? No, wiesz, teraz to już mam w ogóle, wiesz, mega luz z tym, nie? No bo tam po prostu odpowiedziałem, wyciągnąłem sobie taką kartę po prostu, że wiesz, że dzwonił do mnie, żeby pożyczyć hajs.
Bo Rafał mu nie chciał dać stary zaliczki, bo Fame nie daje zaliczek od momentu gdzieś tam tej akcji z Majewskim, krzywo wyszło, no to żeśmy się zrazili. No to dzwoni, mówię mu, kurwa, Adi, no spoko, pożyczę ci, nie ma problemu, stary, no myślę, jak się go zapytasz na wywiadzie, to on powie to samo, ja nie powiem, ja od razu zaproponowałem, to ja ci pożyczę, nie martw się, to ja ci pożyczę.
Adrian chyba tego dnia po prostu chyba był jakiś taki lekko podwkurwiony.
Może był trochę, wiesz, no też dostał mimo wszystko od Rudego lepca, mogło go to wkurzyć, tylko kurwa, no on jest w branży już tyle czasu, a wiesz, a taką stary mocny odpał, jaki tam był z jego strony, tu coś tam o tym ciachaniu, tu stary co, no wiesz, no to było dziwne, nie?
No na pewno tego.
W sensie patrzyłem tak jakby Adi chyba, nie wiem, no coś się stało, nie?
Ale była jakaś rozmowa o tym właśnie, co Adi mówił do Patrykosa?
Ja z Adrianem nie rozmawiałem, nie wiem, czy ktoś z firmy z nim gadał o tym. Na pewno gdzieś tam będzie ten temat poruszony. Mi się wydaje, że on żałuje tego wszystkiego w ogóle, że tak wiesz, że aż tak poleciał. Chociaż nie wiem, no zobaczymy. Teraz będzie Cage z Wardęgą, to na pewno będzie poruszał te tematy. Adrian też, wiesz, nie jest głupi. On na pewno się przygotuje i będzie cisnął. Ja jedyne, co wymagam od Adriana w tym momencie, jeżeli chodzi o moją, wiesz, o mnie osobiście, to żeby mnie przeprosił, nie? Bo skończyły się też już takie, kurwa, sytuacje, że ja będę podawał łapę i zbijał piątki z gościem, który mnie, kurwa, ucisza na imprezie. No co to ma być, stary?
Ale to też chyba też mówi o tobie, że ty jesteś taki dla wszystkich, wiesz, ciepły i chcesz wszystkimi mieć dobre relacje, a oni trochę może też za bardzo sobie potem pozwalają na to, nie?
Tak, tylko powiedz mi, kto sobie pozwala.
Mhm. No wiesz, czasami, no na przykład była kiedyś sytuacja z Krychą, że ci tam odpowiedział coś na tym, Kasjo sobie pozwalał.
Prócz Polaka. Tak, była, no.
No,
I jeszcze kto?
musiałbym popatrzeć, bo teraz nie pamiętam, ale już 3 podałem, żeby nie było.
No właśnie. To są takie sytuacje, że ja zawsze gdzieś tam oberwię jakimś, kurwa, rykoszetem z jakiejś sytuacji, ale zazwyczaj są te same osoby. Jakiś Casio zawsze gdzieś tam pruł i on zbudował taką, wiesz, reputację gościa, w którego można napierdalać, nie? No i zawsze, ja nigdy nikomu nie powiem, że on ma w ogóle, wiesz, nie gadać o mnie, bo ja taki nie jestem, wiesz, każdy ma prawo uderzyć we mnie jakimś argumentem, stary, jak ma, stary, jakąś wiesz, krytykę czy coś, nie ma problemu, może mówić, nie? Ale niech nikt nie blokuje mnie na przykład, czyli wiesz, zamknij pizdę, czyli niech mnie nikt nie ucisza w momencie, gdy gadam do mojego zawodnika, w tym wypadku gadam o Szymolu, żeby nie robił z siebie sługi Polaka i jeżeli Hubert, twój brat, zadaje mu pytanie odnośnie Polaka, to niech odpowie, a nie, że zostawiają to sobie na inną konferencję czy coś, nie?
No to potem też mówił w wywiadzie, że zostawia to na pojedynek z Polakiem.
No i wiesz, a potem się okazuje, że ten go wystraszył, żeby nic nie mówił, bo mu, kurwa, wiesz, bo go skręci. No to co to jest, kurwa, stary, wiesz, za polityka?
Mhm.
Chłop dostaje od nas, kurwa, grube pieniądze, jeden, drugi, stary, i oni sobie poza tym, poza Poza kulisami ustawiają jakieś, kurwa, stary swoje strategie. Nie ma. Jest, stary, jest pytanie do Szymola odnośnie Polaka. Szymol ma odpowiedzieć. My nie, ja już powiedziałem o tym kiedyś, my nie płacimy za umiejętności w walce.
Nie no, bo to...
My płacimy za to, żeby to fajnie szło i za to, że ktoś ma, wiesz, community zbudowane, za to, że ktoś ma konflikty i chcemy je otwierać po prostu na konfach, gadać o tym, bo to buduje zainteresowanie i rozwiewa wątpliwości w wątkach, które dla niektórych widzów są interesujące, a nie można ich na przykład poruszyć, bo obaj siedzą cicho i na przykład nie strzelają w siebie, a tu mają face to face'a, normalnie, wiesz, gaduchę, nie?
Też pamiętam, jak mówiłeś o Szymolu u siebie na aferkach, że to może być drugi Don Kasjo, no bo on bardzo mocne te streamy miał, nie? A nagle usiadł na konferencji i to było dziwne bardzo, też przyznam.
No tak, no i dlatego mówię, że wiesz, że mamy Szymola, który otrzymuje tam, wiesz, kwotę X za walkę, wymagamy, te, wiesz, jakiejś ciekawości, zbudowania atrakcyjności wokół swojej postaci. No a później przychodzi Polak, on mu, kurwa, stary mówi, że mu coś stary zrobi i chłop przygaszony siedzi na konfie, jakby był, kurwa, stypiarzem roku, wiesz, o co chodzi? Bo, kurwa, nie mógł nic, wiesz, nie mógł się nic odpalić, bo siedziało mu z tyłu bani, że mu, kurwa, ktoś, wiesz, coś zrobi, jak, nie wiem, wyjdzie czy coś. No i stary, to jest na pewno mega case do poruszenia, jeżeli chodzi o wewnątrz firmowe sprawy, nie?
Jeszcze dwa tematy. Wspomniałeś wcześniej o Danielu Majewskim. Czy to już jest, bo mówisz w tym filmie, że wziął zaliczkę. Czy tak jakby jeszcze jest szansa, że on może zawalczyć w Fejmie?
Jeżeli chodzi o temat Daniela, to ja uważam, że temat jest już na tyle przeruchany, że nie ma co o tym gadać. Jak Daniel będzie gotowy, to zawalczy. Nigdy nie mów nigdy. Zawsze jest szansa. Walka Paris Platynow, Daniel Majewski to też jest w jakimś sposób moja walka marzeń, więc na pewno Fame będzie starało się, by do tego doszło. Jeżeli oczywiście Paris lub Daniel nie będą chcieli, no to nie dojdzie. No ale są takie dream fighty, o które zawsze chętnie walczymy, nie?
To jeszcze się o jedną rzecz tylko zapytam, bo krąży mi to tak w głowie. Była ostatnia akcja właśnie z Murańskimi, że ludzie mówili, że jakiś Fame bez Murańskich, czy coś w tym stylu. Tańcula też się o to zdenerwował, że on miał być jego ostatni pojedynek z nimi. I też Nitro mówił o tym, że włodarze zapewniali mu, że Murańscy nie będą już walczyć. I jak to wyglądało tak naprawdę?
Słuchaj, no ja rzeczywiście napisałem tak do Nitro, w sensie ja, że po tych słowach Jacka napisałem do niego i do Sandry, że mega chujowo się, wiesz, to wyszło, bo ja nie chcę, żeby małolat stary miał jakieś problemy tam w szkole czy coś, że mu będzie ktoś mówił, wiesz, jakieś rzeczy o tej kwanie czy o Nitro stary, to wiesz, małolat nie zasługuje na takie rzeczy, więc pierwsze co zrobiłem, no to mu napisałem, że zrobię, wiesz, zrobię dużo, żeby Jacan już nie zawalczyłem, wkurwiony też na niego. Później też, wiesz, trochę ochłonął ten temat, pogadaliśmy w firmie i tak dalej, że wiesz, że tutaj jakby ktoś wymagał stary od YouTube'a, by zbanować jakiegoś użytkownika, bo ktoś obraził, I jak się tak zacznie, stary, dziać w fejmie, no to za chwilę, wiesz, ludzie będą wymagać od nas banowania zawodników odnośnie tego, co odpierdolą, nie? A to jest teoretycznie otwarta platforma, Fame, gdzie masz taką wolność słowa, stary, i wolność wypowiedzi. To, że zostaniesz skrytykowany, tak jak na przykład, wiesz, Jacek przez jakiś czas był odnośnie tego pocisku, no to to jest jakby jego karma za to, nie?
Mhm.
Za to, co zrobił. Później, wiesz, były jakaś jazda też na Nitro, że ludzie z wykopu zaczęli na niego, wiesz, wyciągać jakieś rzeczy stare jakieś omegle, że on coś tam wyzywał i tak dalej. No jakoś gdzieś tam ten temat, no kurwa, tak się tak wszystko pozakręcało, że walczy Jacek i tak.
Dzięki bardzo, sorry, że przedłużyłem, ale było trochę tematów.
Nic się nie dzieje.